Siemanko, z tej strony Grzegorz225 oraz dzisiaj jest ze mną
Luki215PL,
i zapraszamy was do oglądania Ghost Reacon Online.
którego dawno, dawno, dawno nie było.
Chodź, no mieliśmy małe problemy techniczne. W tym tygodniu próbowaliśmy już kilka razy nagrać, ale nie wypalało nam.
Szczególnie
W zeszłym tygodniu kolega przez przypadek musiał zrobić formata.
nawet
No przez przypadek, ale musiał.
przecież formata przecież nie zrobi się, jest niby lat.
No raczej przyczyna formata.
No to już przecież, to już istotne.
Ja idę jak zwykle tutaj na górę. Jak tutaj goście z bomblem będą szli jak standardowo, to ich tutaj wybiję.
No kurwa, jaki.
No jakoś nie widzę. Jakiś... O tak, tak a propos, odpowiadam teraz na komentarz jednego z użytkowników na YouTubie. W tej grze ta gra po prostu wymusza kampienie. Nie ma tak, że kurczę nie kampić, kampić, nie kampić, tylko ten. Gdyby to nie jest jakaś gra typu Battlefield, że jest otwarta mapa, możesz grać agresywnie, wszystko git, ale tutaj jest kurczę zamknięta mapa i tutaj generalnie się przemieszcza od jednej skrytki do drugiej i nabija fragi. O, tam byś o to.
A styl nie, bez kampienia równa się kwalifikacja.
Lol. Ilu ma hapa? Zabrałem mu 122 z Grenade'a.
Nie.
O, asysta.
No to nie ma 150. Gdzie pokazuje hapsa?
Dobra, ale go tutaj wybiłem. Lol.
Nie ma 100, ja mam 146 hapsa.
Ja zaraz powiem, ile ja mam. No, kurczę, przy takim respawnie w sumie mogę.
Ile?
12 sekund, przeżył. Jednego gościa zdjąłem, drugi mnie zdjął. No, mam 1140. Nie.
Myślę. Ja sobie z nim piszę tylko.
A ty ile masz, bym kurczę zapomniałem.
140.
A, no jest.
Nie!
Pójdź. Ja cię.
No.
Poczekam na ciebie na spawnie.
No, dobra, idziemy.
Gdzie?
Idziemy im na plecki tym okienkiem tamtym, wiesz którym.
Którą king?
Co?
Aha, górą, okej.
Górą tam przez okno idziemy. Nie przez to. Tamto.
Aha, bo to ci tam. Dobra, to się już
Dobra. Dobra, idę zdjąć jakiegoś, okej, jest czysto.
zadał.
Kto tam kurczyk?
On jest czysty. Nam ktoś kapuje.
Zaraz tam zobaczę, czy da.
Hit jest.
Jest!
Tu jest, tu jest, tu jest.
Ja cię! Powiem ci tak, idę na celowniku.
Dead.
Wszystko git, wszystko ładnie, idę do przodu, tutaj nagle mi się celownik chowa i nie mogę go wyciągnąć. A gościu mnie heduje. Kurczę, był bokiem wystawiony.
Fajnie.
No i solo skapuje.
Co?
O mały włos by solo skapował.
No niestety, ale... Uwaga? Czy mi się zdawało? A tam jest jeszcze jeden. Mi się wydaje, że tam muszę wejść. Patrzeć, co? Kurde, nie udało mi się zdjąć gościa. O, w okienku jest snajper.
Oj, teraz mam fajną sytuację, bardzo fajną. Jeśli zminimalizuję, to mam crasha gry.
No.
Ktoś na Skype'ie jest dostępny.
Skraszowało ci.
Nie. Jeszcze mi nie skraszował, ale wiesz. Może mi skraszować. Bo jak będę próbował gościa strzelać, mi zminimalizuje ich tutaj.
Że
Okej, minął komunikat.
mogłeś dać sobie nie, kurde, niewidoczny, kurde, niewidoczny, niedostępny.
<laughs> Dobra.
A nie przeszkadzać. Tak tego słowa.
No dobrze. No nie widać o czym teraz się to głównie.
To co, no, no masz wszystkie komunikaty ci przychodzą.
No tak. Ej, trzech gości jest z tego samego klanu.
No to dywizja. Jest.
Okej, teraz skupienie, trzeba przejąć tamten punkt. Nieważne, że tutaj gościu jest, nieważne, że tutaj goście są, ważne, że ja tutaj...
Mhm. Dobra.
Nie ważne, że się zaraz zabili.
Dobra. Te kurczę, te submachiny są chamskie trochę. Tam chyba na 30 lewie jest ten ready time rzędu, wiesz, 0,2. Przy czym u Assault to jest, wiesz, pół sekundy. Nie, nawet więcej, prawie na sekundę. Nie wyobrażam sobie taką broń na Close Quarters. Z takim ready time'em. Niestety. O!
To sobie wyobrażę.
Jakiś kod źródłowy jest.
It's one on the upper floor in our window. Two of them, actually.
Good to know I'm going to on this back. O kurwa, zagadałem się.
Ach! Ja się obróciłem do gościa.
Sorry. Stary, poszło mi na plecy. Tutaj gościu na cloaku mi się pojawia. Raczej przebiegam przez niego i gościu mi się pojawia. I mnie z pistoletu napieprza plecy.
Dobra, jestem za tobą.
No, raczej nie będę wyciszył mikro. No. O.
Fuck.
Dobra, padł chyba. Kurczę, kapują. Ja cię, dlaczego mi od razu celownik idzie na ścianę, na sufit? 15 sekund.
EMP. EMP, nie chodź tam. Kurwa, zdjął mi wszystko.
Gaze bro, where are you going? On the left side or the right side?
Ja pier...
Lubię ten akcent angielski. Taki zajebisty według mnie.
Może i zajebiste, ale na razie nas przegrywam.
Czyli ciekawe, co to była za broń, że kurczę ten. Ja wchodzę na celowniku, strzelam gościa, wystrzeliłem dwie pestki i tutaj mi celownik na sufit idzie, no to.
To był snajper czy assault?
Assault. Kurczę, coś się ładuje i to nie u naszych.
EMP.
No dobra, byłem trochę z dala.
Drugi EMP już.
Może ja tutaj teraz lekko przykampiam z tej z lewej strony.
Jestem obok ciebie.
Dobrze wiedzieć. Zabezpieczymy kapa i próbujemy. Ale to jest chamskie, że da się zgliczować te.
Jest. Tu.
Przemieszczę się trochę. No, prawdę mówiąc, nic nie zrobię z tej pozycji, ale spoko.
Ale fort.
Dobra.
Jedno jest chamskie u tych Reconów, że mają tylko 100 hapsa. Padają od trzech moich strzałów. Do takich sfailowanych.
No.
Oj.
To chyba dobrze dla nas.
Mhm.
Plecy!
Ja go przegoniłem stamtąd gry. <gasps> Ach.
Nie.
Na reloadzie byłem. Niestety. Fajnie, fajnie zrobiłem. Wziąłem, odbiłem od ściany, gościu wpadł pod nogi, musiał uciekać. Jak uciekł, to wbił wam na plecy. Go wybiłem, ubiłem. Kurczę, co tam pieprza?
Nie. Z okienka.
Dobra, teraz skupienie, idziemy, przedłużamy. Nie ma innej możliwości. Chociaż moje wynik jest lekko z bani.
Powalający.
Lol, pompa mi z boku weszła.
Yes, please cover the left side. I take the right.
I'm going actually on the cap. On B.
I'm dead, sorry, bro.
Kurczę.
Yeah, same here.
Że czasem jak tutaj przeskakujesz przez okienko na spawnie, masz ten. Raz się tak wbija, że dostajesz dodatkowego speeda, a raz po prostu cię tak zatrzymuje.
Kurde, nie będzie. No. Spada prędkość do zera.
Guys, no one covers the right side.
Oj, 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 ale się wywaliłem. Dobra.
Wjebałem się nieźle. Dobra, trzeba to obronić przed...
No, stety 9 do 10. Muszę co najmniej jednego ubić, żeby mieć wyrównane.
Ja mam 13-7.
<laughs>
Ja muszę ubić jeszcze z dwóch, żeby mieć takie pewne MVP. Kurde, żem się wjebał. Gościa.
Ja żebym miał MPV, potrzebowałbym 5 killi.
Tu.
Lub solo przejąć im jakiś punkt.
Nie
A co jest na serio nierealne, nieprawdziwe.
Nie Jest.
Death kill za 150. No. Walnięte plecy.
Kontynuujemy to PMP.
Ty kuźwa, zdajował mi wszystko. Dali mi wszystko.
O, ja ani razu nie użyłem tego, device'a. W tej rundzie.
Ja jeszcze użyłem chyba raz. No raz użyłem, a dwa razy mi się dało.
Czy pasuje użyć, żeby zrobić w końcu tą kwalifikację. Że ten kapować punkty sitem.
A. Jest!
No dobra.
Jest best? Nie ma besta. Też nie. Jest best.
No fajnie.
Nie.
Jest.
Jest, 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 jest.
Dobrze.
Gdzie?
Dobra, czeka nas jeszcze druga runda.
Kontynuujemy pasę SC, co?
Pas czego?
Pasę zwycięstwa.
Dobra, dobra. Jakby co, to ja nie mam takiego arcy dobrego neta i mi trochę przerywa.
Też czekaj. No.
Wiecie.
No mi...
Najprawdopodobniej nie słyszę tego, co wy będziecie słyszeć.
Trzem. To może słuchawki dzisiaj jedą. Ten jack dobrze działa?
MP chyba idzie.
Zabiję EMPK zabiłem. Zabiłem gościa, jak się EMP ładował.
Dobra, dobra robota. Ale tutaj lubię, jak mi się kilka gości tak wbija z bomblem i ja ich kurczę tutaj wbijam na plecy i wyżynam każdego.
EMP poszło? Czy czym się zdaje?
Chyba tak poszło. Dobra, zlamiłem to.
Oż ty kurde. Zajęli punkt.
Kurczę. No, chociaż nie do końca, czterech ich jest. Nie, sześciu ich było, sześciu ich było. Teraz ich... Wiesz, sześciu kapują, to jest teraz problem jest.
Musimy bić w 6, żeby kurwa.
Siedmiu, siedmiu, żeby to... Żeby zacząć nadrabiać.
A 6 by wyrwać.
Siedmiu ich jest teraz. Teraz bardziej się opłaca ten. Wziąć
Thank you, dude.
ich wybić niż ten. Niż starać się.
Chodź, zabić go pięknie.
Jest, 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 jeszcze ja, jeszcze ja. Dobra. Udało się.
Jest, jest, pięknie.
Dobrze. Tutaj będę pilnował.
Jest gościu, uważaj.
Dobra. Ale jak tu będzie na tym. On jak będzie tutaj szedł, to ja go zdejmę. Ej, gościu tam zaraz nam bije. Na plecach.
Jest.
Dobrze.
Czemu oni kapują?
Jest ich więcej. Ej, bo mamy tutaj, patrz jakiego nuba mamy. Lol, krytyk 75.
O, sztyku.
Mamy takiego nuba, który tutaj stoi i kurczę nie kapuje. No to bardzo fajnie. To jest bardzo fajnie. O, z EMP wbija.
To gorszy, ale nasz.
Super nasz. Dobra, ja wbijam. Ja tam co się tam, kogo tam wybił. No.
Jestem inny
Kurczę, jakbym teraz zdążył walnąć o granatę, bym miał dwa fragi pewne.
ja też, ja też bym miał flaga, gdybym tylko miał granat.
Z boku. Oj. Wyrówna się wynik niestety.
Remis.
No tak.
Słyszę sieczkę. Mamy sieczkę przy bazie.
Teraz trzeba lewą, na lewej stronie zapanoszy, bo tu nie ma.
Tak, idzie i to dużo zrobisz.
No tak, spamowałem go.
PMP.
Nie, nie, ja stąd idę. Mnie tutaj nie ma.
Wolę zginąć, ale mieć zawodowego. A tam jest problem.
Ubiłem jednego. Jacie, co mi to? Shotgun bił? Ej, zrobiłem Chaos Angel głową.
Fajnie.
Nie wiem, po co ja się tego tak czepiam, ale to... No według mnie trochę inaczej powinno być.
No dobrze jest.
No nawet. Kurczę. Tutaj teraz łazi kurczę z tego, z A na tego, na C. To jest kurczę.
Proszę o wsparcie, proszę o wsparcie.
Tam przejdziemy. O.
Koniec, auć, granat na koniec.
Dobra, kapuję. Nie, MP.
Flag out.
Ja stąd idę. Kurczę, shotgun. Walnął mi w głowę. Tak w ryja pospolicie mówiąc.
Mamy kapanowe.
Oj, my prędzej przejmiemy, zabloczymy im, wiesz. Nie, oni prędzej przejmą, kurwa.
Już nie. Są tam, na 100%.
Oj, teraz jest problem. Trzeba więcej osób.
Ja?
Ty. No come on. LOL! LOL! Jestem przytulony do przeszkody, celuję gościa na celowniku. Ten kurczę stoi płasko i jest w stanie mi tak szybko strzelać, że dostaje recoil i ten celownik na suficie.
O kurde. Dwóch naskoczyło na mnie.
No niestety chyba będziemy mieli wyrównany wynik meczu.
Niestety.
No niestety, niestety.
Aha, ja mam fajnie ustawione rozdzielczość i te FPS-y.
Jaką rozdzielczość?
No zostało to, co było ostatnio po StarCrafcie.
O nie, ja stąd idę, MP jest. Ja stąd idę.
Again. Again.
No coś tam ładowało, nie wiem, czy tam przetrwało, ale ładowało się. Lol, ile ja granatów zużyję w tej rundzie.
Ja na szczęście granatu nie mam.
4. Co za shit. Wziąłem życiem granata. No oczywiście tam nie trafiłem. Zapomniałem sobie przełączyć na karabinek. Gościu zaszedł mnie na plecy. Obracam się. Strzelam. Kurczę, czego to nie strzela?
Ja wchodzę na pod B.
Oj, to będzie fej tutaj przejąć, bo to prawdę mówiąc jest trochę łatwe do obrony. Mamy niedaleko i plus mamy... Nie mamy się gdzie zbytnio zakampić.
No.
Zbytnio. Zakampić się wszędzie, no.
No nic, musimy rozjebać te. Musimy się bronić takimi pompami.
No tak. No fucking pompa, no 33 mi zostało.
Ej no, nie zabijaj tylu.
Ej, przeskoczyłem gościa. Wiesz, był ten. Tego, zabiłem tą jednego gościa i gości nie strzelał we mnie, to fajnie. A, teraz kurczę. Chciałem wziąć tego, miał automatycznie, że zastartowało. Bym próbował mojego szczęścia z pompą.
Nie!
Ej, masz tą pompę na long range'a?
Tak. Ja no.
Idziemy we dwóch się pobawić nią?
Nie no. Też możemy spróbować.
Dobra.
Która to była?
To nie wiem.
O, jest, to jest.
No, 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 no co to za automat?
No automatycznie.
No, ale to jest trochę za chamskie. Mam 11 hapa przez to.
Nie no, idę gdzieś z tobą.
No nie! Ładuję coś.
Logout.
Ja cię!
Logout.
Uciekłem przecież z niego.
Chodzę si tam.
No, ja też bym z chęcią wypił.
Fajnie.
Podeszłem już No, który gościu? Dobra.
Spierdolił. Baba się przestraszyła. Tam jest. Hit idzie. Kontrhit.
Tylko dobra, żeby tutaj nie bił. Od razu aima na tą stronę nie dał.
Dał tu aima.
Ja cię. Smaży nas. Nie, MP.
Jeszcze blagał.
Jak mnie za ściany zabił? Jak mnie za ściany zabił? Widziałeś, gdzie polazłem.
Nie, <laughs> zamazany ekran.
Tak czy inaczej poszło.
Plecy!
No idź.
Plecy na górze, czy na plecy.
Aha, dobra, znowu zapomniałem pompy wziąć, fajnie. Wszystko git, nikt nic nie widział. Zastanawiam się, czy kurczę wziąć sobie pompę na 30 level do Close Quarters. <laughs>
Jest taka?
Jest. Kilka razy widziałem ją. Jak gość wbił na plecy, na bok, to wiesz. Wszyscy, każda osoba, która była w tym momencie, w tym miejscu, gdzie gościu wszedł, nie miała prawa istnieć. Kto tam napieprza z pompy?
No i jakiś pedał. On do mnie.
Aż se rzucę grenade'a i na pewno spuduje, tak spuduje. Dlaczego się to nie odbiło do jasnej?
Nie wiem. Ja jak mam granat, to tak zajebiście. Szkoda, że mi się skończyło.
No ale ja więcej w ciągu tej rundy zużyję granatów niż w ciągu roku. Zużywam.
Ja rzadko rzucam.
Rzadko tak często używam, ale użyłem czasem.
No chyba, że mam bardzo długie. Ma się nad tym wyżyć.
No.
Gdzieś rzucam sobie.
Ja cię, gościu mi zatankował. Drugi raz. Reload. Lol, ale akcja była na koniec.
Idę właśnie. Widziałem.
Gościu z tej pompy nawala.
Robię.
No, na że MPO się ładuje.
O!
No, że zrobił.
No i padną. Ja nie się żyje.
No dobrze, ale ogłuszył tak.
O kurde, Ghosta mamy.
Spokojnie. Zrobiłem.
A dead już, okej.
Ja cię chyba wziąłem teraz sobie tego challenge'a, żebym zrobił ten. Defensywne, a mam 6
Two from the right. Left, I mean, sorry, left.
ataków.
Ja mam 6. Nie, czekaj. Atak mam 1, defense mam 1. Będzie kap? Staraj się to skopać. Mamy minutę.
Locie, jeszcze. Jakby, o, skapujemy chyba, bo tam od góry nabijają.
Nie, nie.
Nie, trzech ich jest więcej od nas.
Nie, nie. To wchodzimy i robimy
A powiem tyle. Chcę gościa zabić. Gościu mi blokuje. No to bardzo fajnie. Gościu był taki do ubicia, no.
Kurde, ja celowałem jednego gościa na drugi gość mi podszedł. W okienku naszym jest gość.
O, i teraz ten gościu, którego chciałem ubić.
Co zrobił?
No, bił nam. Dobra.
Dobra, przegraliśmy to. Niestety. Ta runda przegrana.
Oj, czy będzie MPW?
Remis.
Czy będzie MPW? Czy będzie MPW?
Powinno być.
O, 16 do 8. Fajne staty. Jest.
A, ja teraz się bałem się.
MPW.
Bez to nie ma. Dobra.
Nie, nie ma, bo dostali ten.
Remis.
No to dobra. Z tej strony był Grzegorz225 oraz luki215pl. Subujcie, subujcie, komentujcie, lajkujcie. Wszystko co chcecie.
Zacinajcie się.
I na razie.